Widzowie, dzisiaj zwykłego materiału nie będzie na kanale. Jest szczególny, szczególna okoliczność z tym związana. Wczoraj razem z moją narzeczoną Wiką wzięliśmy ślub. I moi drodzy, yy, dopiero materiał pojawi się w niedzielę. Yy, mam nadzieję, że nie jesteście na mnie źli. Yy, przez ostatni okres po prostu dużo się działo związanego yy, ze ślubem i tak dalej. I wreszcie, moi drodzy, możemy wam powiedzieć, że jesteśmy mężem i żonką.
Tak, dzisiaj właśnie jesteśmy gotowi na drugi dzień imprezy, ale chcieliśmy wam też pokazać taki piękny obraz.
Tak wyglądaliśmy wczoraj.
Tak, tak wyglądaliśmy wczoraj. Zdjęcia zobaczycie na tej drugiej platformie.
Tak.
Już dodaliśmy pewnie, więc możecie sobie zobaczyć jakąś tam relację.
Tak, także Kalucha ostatnio było mniej trochę, mniej zaangażowania, wszystko dlatego, że no miałem bardzo ważne wydarzenie w moim życiu.
Ale ładnie to wygląda.
A teraz mam, mam żonę, widzowie, mam żonę.
Mężu. Czajcie?
Także super, miłego dzionka dla was, w niedzielę widzimy się na materiale. Mua, do zobaczenia. Let's go.